Zrób Meksyk w swojej kuchni. Wypróbuj nowy fix Knorra do kurczaka po meksykańsku. Masz fix, masz danie.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Cześć mamo, cześć ciociu.
To dziś jest ten dzień.
Poczekaj, dam ci Pyralginum. Pomaga mnie, pomoże i tobie.
Pyralginum szybko radzi sobie z bólem. To silny lek przeciwbólowy o dodatkowym działaniu rozkurczającym. Dostępny jedynie w aptekach.
Dzięki, ciociu. A już myślałam, że nic mi nie pomoże.
Wiedziałam, co ci dać. Nikt nie wie o bólu tyle, co my, kobiety.
Ból szybko ginie po Pyralginie.
Wyobraź sobie orzeźwiającą świeżość poranka. Tak świeże i czyste jest mleko, z którego powstaje serek Almette. Wyobraź sobie zachwycającą lekkość natury. Tak puszyście lekki jest serek Almette. Almette, stworzony przez naturę. Tak kusząco pyszny. Almette. Puszysty smak natury.
Kiedy walczysz z silnym bólem, weź Nurofen Forte. Dzięki specjalnie skoncentrowanej dawce leku Nurofen Forte precyzyjnie trafia w miejsca silnego bólu i przynosi szybką ulgę już po jednej tabletce. Nurofen Forte celnie trafia w silny ból. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Życie w stresie. Problemy. Mało snu. Pośpiech. Spiętrzenie codziennych obowiązków może osłabić naszą odporność. Dlatego każdego ranka pij Actimel. Actimel zawiera ponad 10 miliardów żywych kultur bakterii L. casei defensis, które pomagają zachować naturalną odporność.
Actimel.
Actimel naturalnie wzmacnia odporność. Działanie potwierdzone naukowo.
Złości cię, że twoje kręcone włosy ciągle się puszą? Nowy zapobiegający puszeniu Sunsilk z Aloe Serum. Szampon, odżywka i mleczko, by podkreślić skręt twoich fali loków. Sunsilk ujarzmia puszenie, podkreśla kręcenie.
Nowość. Kiedy ból głowy, zębów, mięśni lub stawów utrudnia ci życie, wypróbuj Voltaren Acti.
Tabletki powlekane Voltaren Acti to nowy preparat, który szybko likwiduje ostry ból, leczy stan zapalny i przyspiesza proces leczenia. Znowu możesz cieszyć się życiem. Voltaren Acti szybko zwalcza ostry ból i leczy stan zapalny. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Cyfra Plus.
Dwa słowa, wiele znaczeń. Emocje zakodowane w twojej naturze, oddane w cyfrowej jakości obrazu i dźwięku. Aktywacja już od 29 zł i abonament już od 29 zł miesięcznie. Cyfra Plus. Kompozycja doskonała.
Przed najważniejszą częścią prezentacji poproszę o krótką przerwę.
Co się stało?
Strasznie boli mnie głowa, chyba nie dam rady.
Może spróbuj tego.
Zaczekaj. Potrzebujesz czegoś silniejszego.
Oto ważny moment wyboru. Od skuteczności leku często zależy powodzenie twoich planów.
Wezmę ibuprom.
Ibuprom to silny i nowoczesny lek przeciwbólowy. Precyzyjnie lokalizuje źródło bólu i na nim koncentruje swoją siłę działania. Dlatego Ibuprom szybko zwalcza bóle głowy, bóle krzyża czy bóle menstruacyjne.
Podsumowując, za takim rozwiązaniem stoją silne argumenty.
Ibuprom. Silniejszy lek od bólu.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
30% dzieci w Polsce jest niedożywionych. Kupując Actimel możesz im pomóc, ponieważ Danone wspiera akcję Pajacyk. Prosimy, podziel się posiłkiem.
Moje piękno ma nowe źródło. Capivit A plus E chroni i regeneruje moją skórę. Stosuję go na co dzień. Capivit A plus E. Wewnętrzne źródło pięknej skóry.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Kobiety. No kto je zrozumie? A to ich karmi, to ja nie wiem, co to jest w ogóle.
Boguś, co ty wiesz o karmie?
No tak.
Karmi. Lekki karmelowy smak. Wiemy, co dla nas dobre.
Dziś w TVN. O 20:00 Kasia i Tomek. Życie czasem bardzo ich przytłacza, ale oni się nie dają. O 20:30 Dla ciebie wszystko. Chce, by spełniło się marzenie jego córki, dlatego musi pójść na całość. Dziś w TVN. Kasia i Tomek i Dla ciebie wszystko.
Bobowita jest z nami o każdej porze dnia, by dodać energii, składników odżywczych i witamin. Jej wysoką jakość potwierdzają eksperci. Kiedy trzeba, ukoi po dniu pełnym wrażeń. Bobowita na każdą porę dnia, na każdą chwilę razem.
Czy tak samo dbacie o urodę swoich zębów?
Dentysta.
Używam pasty wybielającej.
Czy jesteś gotowa sprawdzić biel swoich zębów?
Tak.
Lekkie przebarwienia na szkliwie.
Dlatego stworzyliśmy nową Blend-a-med Dual Action White, która po pierwsze pomaga wybielić zęby, a po drugie chroni przed nowymi przebarwieniami, dzięki czemu zęby pozostają naturalnie białe.
Białe nawet po małej czarnej.
Nowa Dual Action White od Blend-a-med.
Wyjątkowy numer poradnika domowego. Znajdziesz w nim broszkę wstążeczkę, symbol walki z rakiem piersi. Do wyboru kolor srebrny lub złoty. W numerze ekskluzywny wywiad z Jolantą Kwaśniewską. Najmodniejsze płaszcze na jesień. Opowieści o przyjaźni, która przetrwała od czasów szkolnych. Na okładce nasza czytelniczka, laureatka konkursu poradnika i firmy Avon. 10 groszy z każdego egzemplarza przeznaczamy na profilaktykę nowotworów piersi. Poradnik domowy już w kioskach.
Naprawdę zdrowe i mocne zęby widać od razu. Dlatego mądre dzieci żują Orbit. Orbit z wapniem dla dzieci. Świetnie wzmacnia ich zęby.
Nie wierzyłam!
Byłem w szoku.
Wystarczyły 2-3 kromki z Benekolem dziennie. I mój cholesterol obniżył się o 24%.
Mój o 20. Tendencja spadkowa.
Badania kliniczne wykazały, że Benecol naturalnie obniża poziom cholesterolu.
To dopiero sukces. Benecol działa. Już po paru dniach. I to można zmierzyć.
Żadna inna margaryna nie obniża cholesterolu skuteczniej niż Benecol.
Zott, producent mlecznych rozkoszy, prezentuje
Jogobella, Jogobella,
Jogobella z musli.
Kobiety, no kto je zrozumie? A to ich karmi, to ja nie wiem, co to jest w ogóle.
Boguś, co ty wiesz o karmi?
No tak.
Karmi. Lekki karmelowy smak. Wiemy, co dla nas dobre.
Życie w stresie. Problemy. Mało snu. Pośpiech. Spiętrzenie codziennych obowiązków może osłabić naszą odporność. Dlatego każdego ranka pij Actimel. Actimel zawiera ponad 10 miliardów żywych kultur bakterii L. casei defensis, które pomagają zachować naturalną odporność.
Actimel.
Actimel naturalnie wzmacnia odporność. Działanie potwierdzone naukowo.
A teraz nowe smaki w Telepizzy. Pizza niemiecka. Germański smak tradycji. Spróbujcie też trzech innych pizz świata i odbierzcie plecak za grosze.
Dla najprawdziwszych owocowych fanatyków Brando z sokami owocowymi. Brando, soczyście owocowe.
Nie wierzyłam!
Byłem w szoku.
Wystarczyły 2-3 kromki z Benekolem dziennie. I mój cholesterol obniżył się o 24%.
Mój o 20. Tendencja spadkowa.
Badania kliniczne wykazały, że Benecol naturalnie obniża poziom cholesterolu.
To dopiero sukces. Benecol działa. Już po paru dniach. I to można zmierzyć.
Żadna inna margaryna nie obniża cholesterolu skuteczniej niż Benecol.
Po farbowaniu kolor jest super.
Ale potem Spiera się, zmywa.
znika. Włosy są Źle się w nich czuję.
bez blasku.
Szara jak myszka.
Po szamponie i odżywce Dove kolor odżył.
To chyba widać. Kolor jest jaki? Taki głęboki, nasycony, soczysty. 1/4 mleczka i to chyba jest to. Włosy są nawilżone.
Bardziej promienne.
Błyszczące. Lśnią.
Czuję się jak słoneczko.
Tak! Dove. To jest właśnie mój kolor.
Super.
W najnowszej Klaudii światowe trendy w polskich sklepach, propozycje na jesień i zimę. Dobry krem doda ci blasku i odejmie lat. Dobierz idealny kosmetyk dla twojej cery. Najlepsze polskie komedie na DVD. Zbierz kolekcję filmów Barei. W Klaudii Mini Poszukiwany, Poszukiwana lub Żona dla Australijczyka. Dwa pierwsze filmy do twojej kolekcji. Klaudia już w kioskach.
30% dzieci w Polsce jest niedożywionych. Kupując Actimel możesz im pomóc, ponieważ Danone wspiera akcję Pajacyk. Prosimy, podziel się posiłkiem.
Nestle Fitness. Nowe płatki śniadaniowe z pełnego ziarna pszenicy. Bogate w witaminy i składniki mineralne. Każdego ranka nowe płatki Fitness. Doskonałe dla wszystkich, którzy chcą utrzymać linię, nie tracąc dobrej formy. Nestle Fitness. Twoja linia. Teraz o 20% płatków więcej za tę samą cenę.
Czasem, gdy nakładasz więcej tuszu, masz jakby mniej rzęs. Byłem charakteryzatorem w filmie Chicago. Teraz Max Factor ma na to sposób. Tusz More Lashes.
Dzięki specjalnej formule More Lashes klei się tylko do rzęs, a nie sam do siebie. Dlatego wygląda, jakbyś miała dwa razy więcej rzęs.
Dwa razy bardziej uwodzicielska, dwa razy więcej rzęs.
Max Factor. Polecany przez profesjonalistów.
Nowa Hubba Bubba Bubble Berry. To wspaniały smak owoców jagodowych. Taki soczysty, taki pyszny. Yeah! Wielka soczysta zabawa.
Wow! Huba buba, okrągłe balony i przepyszna zabawa.
Nowe postaci Lego Bionicle. Rakshi. Potężniejsze niż kiedykolwiek. O wielkiej mocy, którą daje im Kraata. Powołane do życia przez Makutę. Rakshi. Każda zwinna, szybka i wyjątkowo niebezpieczna. Muszą wypełnić misję. Odnaleźć maskę światła i nie pozwolić na nadejście siódmego Toa. Lego Bionicle. Rakshi. Zdobądź je wszystkie.
Tak.
Następny.
Chwila.
To może być tylko Mars.
Tego nie da się opisać.
Karmel, czekolada, nugat. Gdy rozpłynie się w ustach, ale rozkosz. Mars. Chwila przyjemności.
Dziennik dla każdego, nie dla wszystkich, tylko dla każdego. Każdy w nim może znaleźć coś, co uważa za najistotniejsze. I intelektualista, i bezrobotny szukający pracy. Chcemy być pismem, które jest ważną instytucją demokracji polskiej. Jeżeli dziś Polska ma się czym pochwalić w Europie, to na pewno się może pochwalić naszą gazetą.
Pani Kasia i pan Tomek. Proszę za mną.
W tym serialu pojawiają się zagadkowi goście.
Wiele lat spędziłem w Anglii. Pracowałem u Lorda Worcester.
A skąd wyście wzięli pana Karola?
No właśnie.
Od agenta.
Od agenta. Jakiego agenta?
Czy wiesz już, czyj to głos?
Karol?
Eduardo? Jarkasza, no
Tak, Arkasz.
Przekonaj się. Oglądaj serial Kasia i Tomek. Dziś o 20:00 w TVN. Chcę, by spełniło się marzenie jego córki.
Powiedz mi, czy jesteś odważny.
Myślę, że to jest podłe granie na ludzkich, ojcowskich uczuciach.
To znaczy, że jestem dzisiaj podły.
Dlatego musi pójść na całość.
Co powiedzą koledzy?
Nowy program. Dla ciebie wszystko. Dziś o 20:30 w TVN.
Jesteś bardzo...
Ja także. Odmaszerować.
Nie wierzyłam!
Byłem w szoku.
Wystarczyły 2-3 kromki z Benekolem dziennie. I mój cholesterol obniżył się o 24%.
Mój o 20. Tendencja spadkowa.
Badania kliniczne wykazały, że Benecol naturalnie obniża poziom cholesterolu.
To dopiero sukces. Benecol działa. Już po paru dniach. I to można zmierzyć.
Żadna inna margaryna nie obniża cholesterolu skuteczniej niż Benecol.
Marku, wrócę później. Proszę, czekaj.
Czasami to wcale nie takie łatwe. Zwłaszcza gdy odkryjesz wyśmienity smak Valbon. Valbon jest tak wyjątkowy, miękki i taki pyszny, że nikt.
Marku, Marku.
Absolutnie nikt mu się nie oprze. Valbon. Hochland. To jest pyszne.
Kiedy życie nabiera tempa, Adidas daje Ci swobodę, świeżość i pewność siebie przez długi czas. Nowe męskie kosmetyki Adidas Urban Spice. Najlepsze w akcji.
Jestem!
Halo, poczekaj, jestem już w domu. Zadzwonię z domowego. No, opowiadaj, jak było.
Właśnie wróciłem. <laughs> Poczekaj, oddzwonię z domowego, opowiem ci coś zabawnego.
Nawet dzieci wiedzą, że w domu używa się telefonu domowego. A czy ty wiesz, że 3-minutowa rozmowa lokalna jest nawet kilka razy tańsza niż z komórki na komórkę? I to w każdej strefie. Sprawdź, to się opłaca.
Telekomunikacja Polska.
Po farbowaniu kolor jest super.
Ale potem Spiera się, zmywa.
znika. Włosy są Źle się w nich czuję, szara jak myszka.
bez blasku. Po szamponie i odżywce Dove kolor odżył.
To chyba widać. Kolor jest jaki? Taki głęboki, nasycony, soczysty. 1/4 mleczka i to chyba jest to. Włosy są nawilżone.
Bardziej promienne.
Błyszczące. Lśnią.
Czuję się jak słoneczko.
Tak! Dove. To jest właśnie mój kolor.
Super.
Przyniosłam moje kieliszki. Ja też używam zmywarki, ale moje kieliszki nigdy tak nie błyszczą. Używaj nowych tabletek. Calgonit Brilliant.
Nowy Calgonit 3 w 1 Brilliant usuwa nawet najtrudniejsze zabrudzenia. A teraz zawiera środek super nabłyszczający, który sprawia, że naczynia lśnią dwukrotnie silniejszym blaskiem. Za każdym razem. Dla tych, którzy chcą zawsze błyszczeć. Calgonit. Kryształowy połysk za każdym razem.
Zapraszam na naszą opowieść Uczymy się pomagać! O.
Zobaczcie!
Chodźcie, pomóżmy jej! Opa!
Jeszcze trochę. Jest! Jesteście prawdziwymi bohaterami.
Kto pomaga innym, jest bohaterem i może zdobyć grę planszową i dyplom! W każdym opakowaniu danonków są kolorowe magnesy! Danonki rosnę zdrowo!
Spokojnie, to działa. Nivado Fresh for Men.
Przekonaj się, jak wiele może ci dać prawdopodobnie najbardziej luksusowa europejska podpaska.
Są bardziej chłonne i posiadają ekstra zabezpieczenie. Delikatne falbanki. Ja je kupuję.
Bella 2003. Bella wyprzedza czas.
Misiu, musisz coś wiedzieć.
Kochaj mi się. W nowej promocji Sagi rodzinka się powiększa.
Szukasz pracy? Szukaj w poniedziałek. Gazeta Praca robi karierę w poniedziałek w Gazecie Wyborczej.
3 lata temu Shane Mosley okazał się lepszy niż Oscar de la Hoya.
This time it's gonna be different. I'll beat him again. This is the fight I want. Shane, you better be ready.
Teraz czas na wielki rewanż. Walka o niesamowitą stawkę. Tytuł Mistrza Świata Federacji WBA i WBC. De La Hoya kontra Mosley. Rewanż. Dziś o 13 w TVN.
Believe me, Shane, I will get you.
You're still the same to me.
Nasi informatorzy donoszą, że rebelianci zbudowali podwodny okręt torpedowy, który może za